Witam Was wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam na porcję histerycznego ględzenia. Dzień doberek, kochani. Bardzo się cieszę, że znowu postanowiliście zawitać na kanał, świeży nowy kanał i posłuchać mojego ględzenia. <clears throat> A więc tak, kontynuujmy dalej. Zakończyliśmy już pierwszą serię z całego cyklu o komunistach w Polsce, o komunizmie w Polsce. Nie wiem, czy pamiętacie, wspominałem pod koniec, że czas uwięzionego Władysława Gomułki nadejdzie. No i właśnie rozpoczynamy dzisiaj znowu pierwszym odcinkiem kolejny taki minicykl o epoce Wiesława Gomułki, o rządach Gomułki w Polsce. Jak to się znowu stało, że towarzysz Wiesław jednak z tego więzienia wyszedł, a raczej został wypuszczony? Jak to się stało, że z więźnia stał się, można powiedzieć, niekwestionowanym władcą Polski na długie, długie lata? Ano, cała ta odwilż gomułkowska, bo używamy też, pamiętajcie, takiego stwierdzenia, takiego określenia jak odwilż gomułkowska, rozpoczęła się w październiku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku. To jest bardzo ważny moment w historii komunistycznej Polski. Październik tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty szósty rok. Odwilż gomułkowska. Jeżeli można określić pewne etapy w historii P R L-u, w historii polskiej komunizm, w historii polskiego komunizmu, to na pewno rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty szósty i październik to jest bardzo wyraźna cezura, bardzo wyraźna data kończąca pierwszy etap komunistycznej Polski. Co spowodowało, że nastąpił jakiś tam koniec albo jakaś tam odwilż, prawda? Bo domyślacie się pewnie, skoro mówimy o odwilży, no to skoro jest jakaś odwilż, to coś musiało stopnieć. Żeby stopnieć, to musiało zamarznąć, nie? To jest takie dosyć, dosyć logiczne. Oczywiście tym skutym lodem, zamarzniętym czasem to jest właśnie czas stalinowskiego terroru. On się teraz od roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego będzie kończył. Definitywnie. Dlaczego?
Wszystko za sprawą, no byśmy powiedzieli, bardzo przewidywalnego wydarzenia. Nie? Tutaj <laughs> można powiedzieć, nic wielkiego się nie wydarzyło w określeniu do jakichś zagmatwanych, zagmatwanego określenia przyczyn, dlaczego ten, ten stalinizm się skończył. No bo po prostu umarł Stalin. piątego marca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku, a więc troszeczkę wcześniej niż czas, o którym mówimy, umarł Józef Stalin. Chyba nigdy wcześniej w historii śmierć człowieka nie wywołała takiej radości w wielu, wielu społeczeństwach zniewolonych przez tego człowieka. No, może jeszcze śmierć Hitlera, prawda? Która zwiastowała rychły koniec wojny. Natomiast śmierć Stalina do dzisiejszego dnia nie do końca wyjaśniona, czy on tam z naturalnych powodów umarł. Raczej tak, ale niewykluczone też, że tam w tym gangsterskim świecie komunizmu mu w jakiś sposób ułatwiono przejście na tamten świat, prawda? Bynajmniej piątego marca umiera Stalin, a jego następcą zostaje Nikita Chruszczow. Nikita Chruszczow z pochodzenia Ukrainiec i on, odczekawszy moment, decyduje się na bardzo odważny krok, ponieważ w swoim wystąpieniu dwudziestego piątego lutego pięćdziesiątego szóstego roku ujawnia, piętnuje i krytykuje zbrodnie stalinowskie. Świat komunistyczny jest w szoku. Tak można delikatnie powiedzieć. Wielki dyktator, za którego krytykę można było stracić życie, teraz jest krytykowany, wręcz lżony przez swojego następcę w majestacie prawa, w, można powiedzieć, dziś byśmy powiedzieli, w świecie, przepraszam, w świetle reflektorów, Jupiterów i tak dalej. Bardzo szybko, ponieważ w marcu roku pięćdziesiątego szóstego umiera Bolesław Bierut, nasz, ten taki mini Stalin, prawda? Sługus stalinowski, namiestnik stalinowski. Umiera w Moskwie, również w nie do końca wyjaśnionych okolicznościach. Żartobliwie mówiono, że tak się bidulek przejął, prawda, śmiercią tego swojego, swojego suzerena, że długo nie pociągnął, prawda, i w kilka lat później zmarł.
Również w marcu, prawda? Co warto podkreślenia, trzy lata później. Jest oczywiste, że ten świat komunistyczny zmierza ku wielkim zmianom. Jakie to będą zmiany, w którą stronę pójdą, gdzie się zatrzymają, nie wiadomo. Wiadomym jest, że powrotu do wersji komunizmu, jaką prezentował Stalin, pewnie już nie będzie. Stąd właśnie mówimy o wielkiej odwilży gomułkowskiej albo po prostu o październiku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku. Oliwy do ognia w Polsce tych wydarzeń dołożyły tak zwane wydarzenia poznańskie. To też bardzo istotne, musicie o tym pamiętać. dwudziestego ósmego czerwca pięćdziesiątego szóstego roku w Poznaniu rozpoczynają się tragiczne wydarzenia. Jedno z pierwszych wielkich wystąpień robotników przeciwko władzy komunistycznej. W Polsce tych wystąpień będzie dosyć sporo. To jest pierwsze duże takie wystąpienie, gdzie rozpoczęli je robotnicy zakładów Cegielskiego, którzy wyszli na ulicę, dołączyli do nich pracownicy, robotnicy innych fabryk, innych zakładów pracy i rozpoczęły się, słuchajcie, regularne walki z komunistami, z milicją, z wojskiem, które zostało skierowane przez władzę do stłumienia tej rebelii. Mam nadzieję, że o tych wydarzeniach, o tych buntach będziemy mieli okazję sobie jeszcze oddzielnie porozmawiać. Faktem jest, że dosyć krwawo stłumione te wystąpienia robotnicze, no, nie zwiastują dla komunistów niczego dobrego. Uporali się wprawdzie z wystąpieniami robotników, ale jest oczywistością, jest czymś jasnym, że społeczeństwo żąda zmian, chce zmian. Dwie zwalczające się frakcje w łonie P Z P R, w łonie Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej, historia nazwała jednych Natolińczykami, a drugich Puławianami. Od miejsca, w których się zbierali, prawda? Puławy, no to miasteczko, prawda? Natolin to, jeżeli pamiętam, dzielnica Warszawy lub jakaś tam miejscowość pod Warszawą ówczesna, nie? Dzisiaj to jest chyba dzielnica Warszawy. Te dwie frakcje, które się wzajemnie w sumie zwalczały, doszły do wniosku, że by ratować komunizm, by ratować sytuację, mówiąc też kolokwialnie, ratować własne dupy, prawda?
Najlepszym wyborem będzie wyciągnięcie z więzienia Władysława Gomułki i postawienie go u sterów państwa. Siedział w więzieniu za Stalina? Siedział. W glorii i chwale można go teraz wypuścić, no bo Stalin teraz jest w niełasce, prawda? Wszystko, co robił Stalin, wszystko, co robił Bolesław Bierut, jest mocno krytykowane. Wobec tego towarzysz Wiesław wydaje się idealnym kandydatem na szefa P Z P R, na szefa państwa. Wyciągają, więc długo się zastanawiają, wyciągają Gomułkę z więzienia. Ten przystaje na propozycję i obejmuje znowu przewodnictwo nad P Z P R-em, a jednocześnie zostaje, zostaje, można powiedzieć, nowym władcą państwa polskiego. Jest jeden mały problem, ponieważ na taki obrót rzeczy nie godzą się obecni w Polsce Rosjanie. Tych Rosjan jest całkiem sporo. Skąd oni się wzięli? Tak jak wam mówiłem, Stalin nie ufał Polakom i w wielu instytucjach, najliczniej w wojsku, w siłach wewnętrznych, w milicji, właśnie w jednostkach U B, tam instalował swoich ludzi, Rosjan, którym nadawano często polskie nazwiska, naturalizowano ich niejako i ci przebierańcy, niby Polacy, prawda, dowodzili na przykład naszymi jednostkami. Takim sławnym dowódcą był między innymi Konstanty Rokossowski, marszałek Polski, marszałek Związku Radzieckiego, który teraz absolutnie nie godzi się z tą sytuacją i też postanawia wziąć sprawy w swoje ręce, wyprowadza wojsko, zmierza z tym wojskiem ku Warszawie. Ktoś powie, z jakim wojskiem? Ano i z polskim wojskiem, i z radzieckim wojskiem, bo pamiętajcie, że Rosjanie w Polsce będą stale obecni. Nie? Wojsko rosyjskie będzie w Polsce stale obecne. Konstanty Rokossowski, można powiedzieć, maszeruje na Warszawę. Oczywiście zdaje sobie sprawę, że na te polskie wojsko nie może za bardzo liczyć, ale jest dość Rosjan w Polsce, żeby całą tą awanturę z Gomułką na czele utopić znowu we krwi. P Z P R uderza w tym momencie w takie narodowe nuty. To się nigdy komunistom wcześniej nie zdarzało. Komunizm jest z zasady antynarodowy. Komunizm jest, można powiedzieć, propagowaniem kosmopolityzmu w pewnym sensie. Nie? Jeżeli popatrzymy na Związek Radziecki tworzony przez Stalina, narodowości nie mają żadnego znaczenia tam. Stalin jest Gruzinem, jego prawa ręka Późniejsza prawa ręka Chruszczow jest Ukraińcem. Feliks Dzierżyński, twórca Czeka i N K W D, jest Polakiem. Jest sporo Żydów, którzy w tym aparacie się znaleźli, bo jest to pierwszy, pierwszy system polityczny, który na przykład Żydom pozwala robić karierę polityczną, prawda, w swoich szeregach. Wcześniej inne organizacje ich dyskryminują. Stąd tam pojawi się tych Żydów dosyć dużo. Bynajmniej narodowości dla komunistów nie są istotne. Tutaj raczej klasa, prawda, przynależność społeczna, robotnicy, chłopi, to jest istotne. Nie są istotne przynależności, korzenie narodowe. Ale teraz na potrzeby polityki, na potrzeby ratowania własnych pupć, prawda, Natolińczycy i Puławianie z tym swoim wyciągniętym świeżo Gomułką z pierdla postanawiają uderzyć w takie narodowe tony, bo wiedzą doskonale, że dobrze, jesteśmy zależni od tego Związku Radzieckiego, ale to są jednak Ruscy. Niedużo potrzeba, bardzo mało potrzeba, by Polaków zmobilizować przeciwko Ruskim. By Polacy zapomnieli, że mobilizują ich właśnie komuniści, którzy jeszcze niedawno uczynili im tyle krzywdy. Wiecie doskonale, że wróg jednoczy najbardziej. Oczywiście nie możemy ze Związku Radzieckiego, nie możemy tu powiedzieć, że oni tam zrobili ze Związku Radzieckiego jakiegoś wielkiego wroga, bo to byłby ich koniec, ale na potrzeby delikatnego szantażu nowych władz w Moskwie, Nikity Chruszczowa, taki, tak, taką grę postanowili komuniści polscy rozpocząć z, z Gomułką, z Wiesławem Gomułką na czele. Uzbrojono nawet robotników, wyobraźcie sobie, znaczy takie, takie delegacje robotnicze, czy tam takie, można powiedzieć, oddziały samoobrony robotniczej w Warszawie, by móc bronić się przed ewentualnym uderzeniem wojsk Rokossowskiego. Sytuację uratował dla Gomułki, bo nie wiadomo, do czego by mogło dojść, ale sytuację uratował sam Nikita Chruszczow, słuchajcie, który dziewiętnastego października pięćdziesiątego szóstego roku, nieproszony, to warto podkreślić, pojawił się w Warszawie, przybył do Warszawy. Na początku niezbyt akceptował całą tą zmianę na najwyższych kręgach władzy. Tak naprawdę jemu nie zależy na tym, czy tam rządzi Gomułka, czy też nie, czy ten Gomułka był kiedyś w więzieniu, czy, czy też nie. Jemu zależy na tym, że on w, o tym nie, nie zadecydował.
Prawda? To zadecydowali polscy komuniści, że teraz Gomułka będzie rządził, a nie taki model tu jest promowany. O wszystkim przecież decyduje Moskwa. To, że nie ma Stalina, nie oznacza jeszcze, że Nikita Chruszczow decyduje się, by nie decydować o tym, co dzieje się w tych jego podbitych kraikach. A o tym, by Gomułka dostał się do władzy, Chruszczow nie zadecydował. Wobec tego ta wizyta dosyć chłodna, na początku dosyć taka, można powiedzieć, nieprzychylna, nie zwiastuje niczego dobrego. Jednak mimo wszystko panowie się dogadali. Chruszczow, widząc zacietrzewienie, widząc, że nie ma co stawiać sprawy na ostrzu noża, że z Gomułką też można się dogadać, można przełknąć trochę tą gorzką pigułkę w postaci takiego, wiecie, małego wybicia się na niepodległość tych polskich komunistów i zaakceptować, pogłaskać ładnie towarzysza Wiesława, zrobić go rządzącym w Polsce ze swojego jednak nadania. Zaakceptować, mówiąc inaczej, stan faktyczny. I słuchajcie, Nikita Chruszczow odwołuje Konstantego Rokossowskiego i akceptuje, całkowicie akceptuje Wiesława Gomułkę. Wiesław Gomułka oczywiście natychmiast potępia stalinizm, doprowadza też sam do wyjazdu wielu, wielu Rosjan, do zdjęcia ich ze stanowisk, do powrotu, można powiedzieć, często znienawidzonych tych właśnie urzędników rosyjskich, naturalizowanych Polaków, jak się o nich mówiło, do, do Rosji. Również, co ważne, słuchajcie, co, co, co godne podkreślenia, Gomułka wywalczył powrót około trzydziestu tysięcy Polaków, którzy jeszcze cały czas tkwili w Związku Radzieckim. Będzie ich tam dużo, dużo więcej, ale udaje mu się tych repatriantów w liczbie około trzydziestu tysięcy sprowadzić. Między innymi też dzięki i pozytywnej postawie Nikity Chruszczowa. Nie? Za czasów Stalina byłoby to niemożliwe. Słuchajcie, w społeczeństwie, w społeczeństwie narasta nadzieja. Po latach terroru narasta nadzieja, że ten odnowiony towarzysz Wiesław razem z komunistami, tymi teraz takimi polskimi komunistami, że on doprowadzi do demokratyzacji życia politycznego w Polsce, że on stanie na czele jakiejś wielkiej zmiany, prawda? Że on zainicjuje jakąś nową falę w tym komunizmie.
Słuchajcie, nie było to gołosłowne. Między innymi kojarzycie na pewno, że Stalinogród, nie Stalingrad, Stalinogród to kiedyś Katowice, prawda? Na cześć Stalina zmieniono nazwę Katowicom na Stalinogród. To właśnie teraz, za czasów Gomułki, przywraca się znowu nazwę Katowic. Mm. Zwolniono z więzienia prymasa Stefana Wyszyńskiego. Nie mówiliśmy o jego uwięzieniu, ale mam nadzieję, że jest to na tyle znana historia, że gdzieś tam o uszy się obiło. Kardynał Stefan Wyszyński w czasach, w końcówce staliniz-, stalinowskiego terroru w Polsce zostaje uwięziony, deportowany, internowany, przepraszam, internowany, nie deportowany, <laughs> internowany oczywiście, czyli zamknięty w odosobnieniu, gdzieś tam w Bieszczadach przetrzymywany. Gomułka uwalnia Wyszyńskiego. Z mniejszych rzeczy reaktywuje się Związek Harcerstwa Polskiego. Polskiego, prawda? Co niesamowicie ważne i coś, co było nie do pomyślenia. Znienawidzeni urzędnicy, funkcjonariusze U B zostają postawieni przed sądem. Słuchajcie, komuniści sądzą za zbrodnie stalinowskie swoich własnych funkcjonariuszy z Ministerstwa Bezpieczeństwa Publicznego. Tutaj taki sławny, sławny człowiek postawiony przed sądem, chyba najsławniejszy z całej tej, z całej tej ekipy, to będzie Różański. Różański. Ale też i Fejgin, Romkowski, to będą, to będą wszystko ludzie, którzy, no taki Józef Różański, słuchajcie, szef pionu śledczego U B, wsławił się jednymi z najgorszych przesłuchań i tortur. Oczywiście nie on może sam osobiście, prawda, ale on to wszystko tworzył, on to wszystko, on te wszystkie wzorce przeszczepiał. Teraz trafia przed sąd. Wyroki były dosyć, dosyć solidne, prawda, w tym pięćdziesiątym szóstym roku, ale no, tam wiecie, bardziej pokazowo, bo Różański, Józef Różański wychodzi z więzienia już w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku, czyli tam no, za długo nie posiedział, prawda. Rehabilituje się więźniów politycznych. Nagle mm, przyjaźnie mówi się o A K, podkreślając ich wielkie zalety, wielką wagę w walce z nazistowskim okupantem. Jeżeli dobrze, słuchajcie, pamiętam, to w Warszawie postawiono pierwszy pomnik czynu powstańczego. Chodzi oczywiście o, o powstanie warszawskie. Do tej pory nie można było o tym nawet wspomnieć, że coś takiego miało miejsce. Hmm.
Powstrzymuje się kolektywizację rolnictwa, czyli to takie przeszczepianie tych wzorców w skali jeden do jeden z Związku Radzieckiego. Wiele jeszcze innych symptomów świadczy o tym, że następuje jednak poprawa, następuje jakaś odwilż. Stąd tytuł odcinka też, prawda? Odwilż gomułkowska. Ludzie mieli prawo tak myśleć. Nawet, słuchajcie, Kościół, nawet Kościół, może nie, że zaczął popierać nagle, prawda, to zbyt, byłoby zbyt mocne, ale nawet Kościół zaczął przychylniej patrzeć na ten nowy obóz rządzący, na tych odnowionych starych komunistów pod przywództwem mm, Wiesława Gomułki. Czy ta odwilż to była faktyczna odwilż, czy tylko takie pozory odwilży? I co dalej uczynił towarzysz Wiesław, któremu los, do którego los tak mocno się, tak szczęśliwie się uśmiechnął? No, na to wszystko zapraszam Was na kolejny odcinek.